Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali 100 m2 krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Eneroo, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o.o. z Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. Zobaczcie, wysprzątaliśmy dół.
I ona już na
Zrobiliśmy tutaj porządeczek.
Pokaż historyczny moment.
Jaki? A.
Żelazko będzie tutaj podłączane.
Hehe. Paweł wyciął już ten otwór pod puszkę, tam gdzie już są peszle. Poczekaj, ja tam Aha, tam już jest przetarte. Dobra.
Mogę?
Tak, ale to zaraz do Pawła tutaj wrócę i pokażę co i jak. Ale przede wszystkim tu wysprzątaliśmy, bo się szykujemy pod wylewkę. To co widzieliście już, instalacje tutaj wodne i kanalizacyjne są rozprowadzone. Nam zostaje jeszcze tam doprowadzenie powietrza pod kominek. Tamto doprowadzenie zrobiliśmy niestety za daleko. Więc teraz trzeba po prostu jeszcze zrobić dojście. No szkoda, bo to gdzieś tam dodatkowa robota i koszty przede wszystkim. O, może nagram jak to Paweł robi. Mamy taką otwornicę. Co prawda ona jest bardziej chyba do betonu, nie?
Myślę, że nie.
Ona chyba do betonu jest bardziej, a tu do wiertło byłoby inne. Ale też daje rady.
O, i tu jest peszel zostawiony przez firmę.
O, super. Tak, fajnie, że ono jest płytko porobione, bo myślałem, bo nie pamiętałem tego z realizacji. Myślałem, że jest to zrobione w ten sposób, że jest w osi bala i wtedy byłby mały problem, żeby to tam grzebać. W sensie, no dałoby się, ale byłoby więcej kombinacji. A tak to przynajmniej teraz jest tak, że wystarczy to otwornicą, dłutkiem i tak naprawdę da się, Paweł, to przepchać? No ale zasłoniłeś mi kamerą. O, da się to tak naprawdę wepchać troszkę bardziej. No ale to i tak trzeba właśnie puszkę najpierw osadzić, dziurę zrobić i wepchać może peszel troszeczkę do środka albo dać go na zero po prostu. Ale fajnie, że tak jest taka opcja. Że on generalnie jest tam, chodzi sobie, tak, jest ruchomy, a potem jak kabel damy, to też go w peszlu, przewód też w peszlu i połączymy jeden z drugim. Poprzepychamy zaraz, pomocujemy do posadzki. Może nie zaraz. Szykujemy się na to wszystko, ale
Na razie szykujemy na to.
tak, szykujemy to wszystko, żeby to można było w przyszłym tygodniu wylewkę robić.
Styropian już zamawiam. Powinien być jutro albo w poniedziałek. Więc oby znowu nie było tak, że będziemy gonić. Oby się okazało, że zdążymy. Na spokojnie.
Nas to się nie zdarza.
To u nas się to nie zdarza, zawsze coś wychodzi, że jednak gonimy. Tu mogłem to uszczelnić oczywiście przed rurami. Byłoby tam dokładniej. Ten uszczelnienie jest po to, żeby też tu wyeliminować przewiewy. Nie pamiętacie, robiliśmy to też z zewnątrz. Ale to taka dodatkowa podwójna ochrona, bo tutaj się no nie dochodzi do tego miejsca. Więc niech to sobie już schnie. Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu baleidetale.pl/Woodchink. Aha, no i te dziury tutaj po wylewkach też daliśmy zaprawy takiej płynnej, żeby to pouzupełniać. Po co mają być dziury? Myślę, że warto. To prawie nic nie kosztuje, a jednak te dziury są pozabezpieczane. Na zewnątrz są przewidziane trzy gniazdka, jak dobrze pamiętam. Dwa na tarasie, tu tam to jedno, to drugie. Trzecie jest tam od strony auta. Od strony zadaszenia na auto i chyba to wszystko. I chyba od wejścia nie robiliśmy żadnego. Rozkładamy już instalację elektryczną. A właściwie instalacje te, które są w posadzce, bo te, które będą powyżej posadzki, to jakby jest inny trochę temat. Więc na jednym obwodzie zrobiliśmy gniazda zewnętrzne, te, które są na przestrzał z tamtej strony. Pamiętajcie o tym, żeby sobie zapisać, gdzie te przewierty są zrobione, bo coś się mówi na budowie, a potem się po prostu nie pamięta, gdzie i jak to zostało wykonane. Najlepiej też to sprawdzić, czy to zostało zrobione tak, jak miało być, na przykład 35 cm od narożnika i na przykład, nie wiem, 50 od tego chudziaka, tak żeby po prostu sobie to też pamiętać, jak to jest zrobione, żeby potem nie było problemu ze znalezieniem. Więc na jednym obwodzie mamy gniazda zewnętrzne, których jest tutaj jedno, tam podwójne, tu też jedno i ono wraca sobie tutaj do skrzynki z nadmiarem. Mamy też kabel z siłą pod indukcję. Mogliśmy go podprowadzić w posadzce, ale on też będzie miał miejsce w ściankach działowych, więc on pójdzie w ściankach działowych. Myślę, że bezpieczniej zawsze do niego dostęp jest, bardziej niż w posadzce.
Też będzie w peszlu. No i teraz prowadzimy obwód gniazd w ścianach balowych, ale te, które też muszą w posadzce iść, czyli tu jedno gniazdko, tu będzie podwójne, czyli kabel zaczynamy stąd, potem ten będzie złapany z tym kablem. Idziemy tutaj kablem, idziemy kablem najpierw tutaj, tak?
Tutaj będzie gniazdko,
Aha, gniazdko w takie podłogowe wymyśliliśmy, że będzie jeszcze w okolicach stołu jadalnianego, no bo tutaj będą widoki i na tym stole jadalnianym pewnie często będzie się fajnie, miło pracowało z laptopa i żeby był
ładowarka do telefonu, cokolwiek, do laptopa.
też. Tu kolejne gniazdko, więc potem od tego pod stołem w podłodze będziemy iść do tego gniazda, do tego gniazda i to już jest wszystko, co jest w ścianach balowych i będziemy szli po kątach prostych do rozdzielni. Zrobiliśmy też <clears throat> na dojście powietrza do kominka. No niepotrzebnie daliśmy to tutaj, bo można było od razu wymierzyć to tak, sprawdzić to lepiej i dać to od razu w tym miejscu, gdzie powinno być. Wtedy nie trzeba było tych złączek kupować. To jest też jakiś też mostek termiczny niepotrzebnie w posadzce, więc warto sobie to wymierzyć lepiej niż to tutaj zrobiliśmy. No bo też chociażby te złączki to jest jakieś 100 zł chyba wydaliśmy na to, na te elementy. Na piance to osadziliśmy, tą piankę zetniemy, tak żeby nie przeszkadzała. No i plan jest taki, że generalnie powinna być tak, na tym wszystkim powinna by przyjść najpierw folia szczelnie wyłożona, styropian i znowu folia. Ale w związku z tym, że tej folii nie wyłożymy szczelnie, bo jak wyłożymy, to nie będziemy widzieć, gdzie dokładnie są te dziury pomiędzy tymi peszlami wszystkimi i tak dalej, to najpierw wyłożymy jedną warstwę piątki styropianu, <clears throat> pouzupełniamy szczeliny chociażby pianką i dopiero na taką taflę gładką nałożymy styropian dziesiątkę i dopiero folię na koniec.
Z takiego. No bo
Więc taki mamy plan, żeby to w ten sposób zrobić. Wylewka jest dopiero za 3 dni, więc dużo nam to nie zostało, więc może w końcu będzie tak, że
damy radę. Czymś się zrobimy tak, że będziemy czekać na wylewkę.
tak, jest taka nadzieja.
Ile tutaj tyle dać? No gdzieś.
Sporo. Pamiętaj, że wchodzimy 20 parę centymetrów do góry, więc powinno wystarczyć. Więc rozciągamy sobie kabel na długość taką.
Dobra, od razu musimy to dać w peszel i przymocować, dopiero wtedy odtąd iść.
No dobra, to idziesz z pesz.
Ten peszel, co miałeś, może on się nada.
Na dłuższych odcinkach, jak jest kabel podwójny, to ten pilot się przydaje, ale tak to spokojnie bez pilota też się daje to przepchać.
Tak to dajemy radę.
<clears throat> Myślę, że spokojnie tak przejdzie. Jak podwójnie kabel daje, można dawać, bo to jest peszel 25 mm średnicy.
Jest. Daj.
O, przyjechała reszta materiału. Zanim plandekę otworzę, zanim co, to...
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu baleidetale.pl/Woodchink. Już.
Folię żeście domówili?
Ta. Znaczy to było, tylko nie było tam, na tamtej stronie.
Dwie rolki.
Dwie rolki, nie wiem czy dwie rolki, ale mam w metrach podane, więc... Miało być tego 2, 4, 6, 8,
17.
8, 11, 14, 17.
I dzięki bardzo. I do zobaczenia.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
No i co tutaj? Tutaj trzeba kolejne teraz to.
Tu kolejny i się go złapie. Jedno z drugim się go złapie, tak do wystarcząco.
A nie chcemy puścić tutaj, naciąć peszel i wsadzić ten kabel do tego peszla, żeby w jednym wchodziło?
Nie.
Dobra, i to mamy tak. Co, lecimy tutaj dalej? Tak? Do końca tam, czy jakoś tutaj gdzieś? No chyba do końca.
Tu wejdziemy też przy tym.
Masz tu?
Powinniśmy rozwinąć kabel. No to znowu jest przewód. Zaraz znowu będziesz mi poprawiał.
Daj peszla. Tutaj ten odcinek.
Po kolei. Ten najpierw.
Ten odcinek tutaj. No i dawaj go. A, wyciągnąłeś.
No na tym krótkim.
No tak, bo to się...
Idzie. Już tam wrzucałem i szło.
Sklejasz to, zanim to przy ten?
Tutaj musi to być. Najpierw. O.
No już tu jest. To czekaj, to zlepić trzeba od razu.
Dobra, to mamy.
Trzeba posprawdzać te gniazda zewnętrzne, zanim jak już tu pokończymy.
A w ogóle... A.
No tu już jest. O.
Dobra. No i tutaj to... Tak o.
No i gdzieś tu. I teraz tu i tam na zakręcie też.
A to będzie jeszcze jeden obwód szedł?
Mhm.
Czy dwa? Jeden, bo gniazdkę...
Jeden, ale jego już puścimy z drugiej strony, tam, żeby nie robić tych przejść takich. Przymierz go tylko. On idzie bardziej jak jest, mamy miejsce, jest naciągnięty, to on wtedy idzie dużo lepiej.
Już powinno być.
Prowadzimy kabel telewizyjny podwójnie, bo takie teraz często są standardy, by było na przykład z nagrywarką. Do gniazda telewizyjnego, mamy generalnie tu na razie gdzieś wystawimy na szpuli, pewnie gdzieś tu zawiesimy, ale tam mamy wyjście na stryszek zrobione, to co pokazywaliśmy.
Sugeruję to W ściance działowej będziesz.
Tak, tu będzie ścianka działowa, więc na stryszek jest wyjście, aż tam peszle. Są... <clears throat> Które?
No to, bo tamto wewnętrzne będzie na HDMI. No nie będzie od dołu wykorzystane.
No więc generalnie oczyściliśmy tutaj trochę, styropian jest w środku, żeby nie zamokł, żeby go wiatr nie zwiał. O, żeby też nie, ktoś go nie ukradł. Co prawda to nic nigdy nie ginie niby, ale jednak. Instalacje porozprowadzaliśmy, te, które mają być w podłodze.
I robimy tu mały test. Bo tak jak powiedziałem, nie chcemy dać folii na to, bo będzie tutaj no, dużo różnych rzeczy się dzieje. Ta powierzchnia będzie gładka, bo lepiej będzie to wylepić w folię wszystko. Pierwszy bal jest zabezpieczony tutaj tym uszczelniaczem, tam, że tutaj żeby przecieków żadnych nie było. Z tej strony, z tamtej strony jest plastpapa wyciągnięta na zakład, więc tutaj ten styropian, który tu jest, dociążony potem wylewką, myślę, że tu nie ma prawa nic podsiąkać, zwłaszcza że tu takich tematów na tej glebie w ogóle nie ma problemów. Mało tego, pod tą wylewką mamy też folię. Dookoła fundamentu jest też ten styropian twardy XPS i potem folia, tak jak widać tutaj z tej strony. Więc uważam, że powinno być w porządku i oczywiście w projekcie papa jest na tym, ale tutaj to instalatorzy, każdy mówi, że to jest ok, ale tak czy siak musimy rozprowadzić pewne instalacje, dziurawimy papę i tak tych dziur trochę jest, nieszczelności, a będzie gorzej termicznie, jak my teraz mielibyśmy folię na to wyłożyć, na te pagórki wszystkie, na to potem kłaść styropian, więc zrobimy taką hybrydę, którą też nas tutaj jeden z instalatorów polecił, żeby właśnie wyłożyć pierwszą warstwę styropianu piątki. Będziemy mieć tą gładką taflę. Na tą gładką taflę wyłożymy folię, wylepimy wszystkie te miejsca, takie przejść no, tej folii. I potem nałożymy już tą dziesiątkę, tak? Akurat styropianu mamy, dziesiątki mamy, nie mamy na całość, więc będziemy mieć też tak, że w jakiejś tam części mamy chyba 60 m2 z dziesiątki, a potrzebujemy 80, więc na części będzie tak, że <clears throat> będzie się warstwa styropianu będzie składała się z trzech piątek, a nie piątki i dziesiątki, więc tak to wygląda. W sumie też nawet lepiej, bo wydaje mi się, że będzie lepiej, bo będzie też mniej mostków termicznych, bo styropian porobimy na mijanki, więc tak też będzie lepiej termicznie. Tutaj mamy zrobiony taki odcinek testowy, czy nasz patent się tutaj spisze. Mianowicie styropian jest tak ułożony, że ściska te peszle i pomiędzy dajemy piankę, żeby wypełnić tą przestrzeń, żeby ona tutaj nie pozostawała pusta. Częściowo mamy tak do ścięcia, a częściowo mamy tak, że przyciśnięte folią i takimi tymi naszymi resztkami budowlanymi. I też zobaczymy wtedy, czy co wychodzi lepiej. Jak to ściągniemy, czy może być już gładko, płasko i nie będzie problemu, czy nie będzie rozpychać styropianu, czy to wszystko będzie działać tak, jak ma działać.
Czy lepiej po prostu wziąć i ścinać. Zobaczymy. To jest tylko próba na dzisiaj. Jutro będziemy to kontynuować. Zobaczymy, co tu się dzieje jak po wyschnięciu i będziemy to kontynuować. Okna z budynku gospodarczego muszą tu niestety zostać w środku, więc będziemy sobie je gdzieś tam przekładać z miejsca na miejsce. Wyciągniemy je tylko jak będzie wylewka robiona na jedną dobę. Tak, żeby uniknąć możliwości, nie wiem, jakiejś tam kradzieży, tak? Głównie o to chodzi. Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali 100 m2 krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Eneroo, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o.o. z Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.